Tego
Dobra, no ale to będzie pan chciał drogo, ja nie mam tyle pieniędzy. To pan daj coś młodszego, mniejszego.
A ile za tego?
mniejszego chcesz?
No to dobra, a ile pan chce za niego?
Bo
Da.
to są naprawdę, no zobacz.
Nie, no ja widzę, ja mam takie samice. Ja mam takie samice.
Bo to jest młody samiec, ma dopiero 7 miesięcy.
Ja mam z zeszłoroczne takie samice te nasze, nie?
Młody samiec. A chcesz 4-miesięcznego samca, czy 3,5 miesięcznego?
No to pokazuj.
To zależy.
Czy dwutygodniówkę?
Nie no kurwa.
Nie, no nie mam takich, ale patrz. Albo tego, czekaj, gdzie on jest? Tego, 3,5 miesiąca ma.
No.
O, ten malutki jest, ale się schował.
Tak, ma 3,5 miesiąca, nie ma 4 miesięcy. Ten, piękny. Bo to są, ja mam takie 3 czy 4, bo ja sprzedałem już ich trochę. Albo rozumiesz tego,
Tak już jestem.
albo tego, też jest, uciekł mi. Albo tego, też, to są jednakowe roczniki.
No.
Tamten i ten, 3,5 miesiąca ma.
A który to był, co teraz pan tu pokazywał? Gdzie to było? Ten chyba, nie?
Który? Ten. To są piękne, bo to mają 3,5 miesiąca. Proszę bardzo.
Lepiej podoba.
No.
I ten ile?
250.
Kurwa, daj pan za 200.
No słuchaj, to są olbrzymy, to nie jest bełt.
Ja wiem, no tylko...
To jest olbrzym, który kurde, przed chwilą my ważyli 9,5 kilo, rozumiesz, samica 7-miesięczna waży. 7-miesięczna.
No i ona już większa nie urośnie.
No, no.
No daj pan coś za 200, no.
Albo tego, nie, 200, no to są króle, naprawdę nie mogę tak.
No ale dzwoniłem, mówił.
Tego też jest, to tak samo jest. Mają po 3,5 miesiąca. Oni. No. No ale mówiłem, że tego pyta się cenę.
Że co?
Cenę. Jednego sprzedałem, trzy mi te małe zostały, czwarty, rozumiesz, te większe. Bo tu są młode, tu są młode ma, no to wiesz, że młode, pierwsza okociła się.
Ojej, jakie maluteńkie, ładne są. Panie Kazimierzu, najładniejsze.
No, tu się okociła zimą, teraz niedawno co wyszły.
Ale ładne, te są bardzo ładne. Co małe, to i ładne.
Tak.
Ale jak, ile ich tu jest?
No 7 chyba ma, 7 ona bidna ma. Najwięcej, dużo nie mają.
No i co pan jeszcze tutaj ma?
No wszystko mam, no chłopie,
Ale piękne są.
I tu już nie ma nic.
no. No a co chcesz, samca kupić czy samicę?
Samca! Ja mam dwie samice i to większe jak pan ma.
A.
Poważnie.
Bo to coś z młoda, bo ma 700, panie, widzisz, no.
Panie, tylko że moja też jest z czerwca. To ile ona teraz będzie miała?
No.
Lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad, grudzień, styczeń, luty. 8 miesięcy.
No widzisz, a to mają te małe mają po 3,5 miesiąca, tamta ma 7 miesięcy, za wcześnie trochę, nie bardzo, rozumiesz? No. A tu samce, masz drugiego samca, też młody samiec ma, rozumiesz, 5 miesięcy samiec, rozumiesz, ma 6 miesięcy, pół roku ma. Słuchajcie, no. No widzisz.
No ładny jest, no.
I nieładny jest, tylko to jest super. Pokażę ci jeszcze jednego. Tam ja mam samców. Ja dużo samców sprzedałem. O, następny samiec.
Zamknij, bo to chyba nie domkniesz.
O, następny samiec, rozumiesz, jest ten. Ten, rozumiesz, ma tak samo. Ma, zobacz, o. To jest piękny samiec, tak samo młody samiec. Jeszcze nie kryte samice, jeszcze są niekryte, bo tego, co krył, to sprzedałem. Tego, co krył, samiec, mam pokryte samice, nie wszystkie.
No tego co miałem od Arka, nie? Tego kurwa też takiego miałem samiora.
No. No. I to jest młody samiec, on ma tak samo pół roku. No, to są młode, młodziutkie. Ja, wiesz, taniej nie mogę sprzedać, rozumiesz, bo to, wiesz, Belga takiego, że to można tam kupić gdzieś, kurczę, masz te, to mieszańca i tak dalej. A to są oryginalne, kurwa, macie króle, które naprawdę, kurde. No, który się podoba, to ci pokażę samicę, tą młoda samica, rozumiesz, jest też o, widzisz? No. Młodziutka samica, też ma, rozumiesz, przecież co ona ma? To jest młodziutka samica, która teraz będzie dopuszczana do samca. I ma 9,5 kilo.
Nie ma 9,5.
Ma.
No, 8.
Pytaj się. No ważone, przed chwilą ważone.
Ja mam takie samice ja mam, Gosia, nie?
Przyniosę wagę.
Co?
Przyniosę.
Ale no co będziesz ważył, kiedy był ważony?
Nie, no już widzę, no kurwa.
No.
Ma 9?
8,5.
9.
<laughs> Dobra, zakład bierzemy.
Nie, dobra, ile pan chce za tego samca tam, kurwa, biorę i te.
250 to te małe, te małe.
200, to na pół, 250.
200 bierzemy, jak nie, to nie bierzemy.
Nie, to lepiej nie. Przychodzą i biorą.
Daj pan spokój.
No to... A my jeszcze
Nie mogę taniej.
A później panu ja sprzedam fajnego
taki kawał przyjechaliśmy.
Ja nie chcę od państwa żadnych króli, bo wy macie mieszane i tak dalej.
później.
Ja nie.
Nie, my... Jeszcze raz muszę zobaczyć.
Klatkę dawaj. Klatkę masz?
Nie mam klatki.
Na kolanach pojedzie.
No to no.
Bo wpierdolę worek i w koszyk i niech siedzi.
Poworek dawaj.
Dobra, czekaj pan jeszcze, bo to był ten i który jeszcze był za te 250.
Ten.
Chyba że już będzie 270 zaraz następny.
Nie będzie, to powiedziałem, tyle jest. Albo tamten, tu nie mam, sprzedane jest.
A tu jest coś czy nie ma?
Albo ten.
Ten albo który?
Albo ten. Gdzie on jest? Ucieka, bo mi tu poprzygryzał. O.
Ten mi się nie podoba.
No.
To tamten był, to nie.
Ten i ten, a nie...
Proszę bardzo.
A czy ten?
A, ten? Ten, no, oczywiście sprzedam ci, chcesz?
No.
Proszę bardzo.
Ten piękny sam.
No, widzisz? A ten zły? A to ten zły?
Ten będzie... Nie no, to też ładny, ale ja chcę młodszego, no.
No i więc o co tu chodzi? On będzie krył za miesiąc, za dwa miesiące. A masz jakie ma piękną, tatuowany, jest i sobie iść. Widzisz?
No tak, tylko że 400, nie? 50.
4,5.
O.
Tak jest, kochany.
<laughs> Nie, tak ja biorę tego młodego.
To jeszcze i... Ale słuchaj, to i tak jeszcze jest za mało.
No.
Bo byś płacił za samce, rozumiesz, porządne takie, wiecie, 7, 6.
To nie lepiej samicę przywieźć i po sprawie.
Tak.
Nie, ja chcę mieć swojego tam.
Tak jest. Tylko swojego, bo ja nie dopuszczam, rozumiesz? Bo pamiętaj, że rozumiesz, nigdy nie dopuszczaj do innych króli.
Będziesz miał króle piękne. Ja samca sprzedałem, który miał 12 kilo, co mi pokrył samicę. A te już będą kryć za miesiąc, za dwa.
A ja takiego miałem 12 kilo, jak jeszcze biorę, nie?
No.
Jedną.
Ale jaki pasztet dobry.
Ta brązowa doszła, no ładna, nie?
Pamiętaj o tym rzecz. Jak dbasz, tak masz. O co tu chodzi?
Ile za kaczora?
Kaczkę? Kaczka to jest nie moja rzecz.
Nie, pytam się, bo ja też sprzedaję.
Żona sprzedaje.
8 dych za kaczora, co?
Nie wiem ile, bo ja tam się do żony...
Ja też mam, ja się tylko tak pytam.
Nie, dopiero kupili.
Tak, do żony się nie wcinam tam, rozumiesz tego.
Kaczki sprzedawałem po 5 dych, a kaczora 8 dych.
Żebyś był na rynku dzisiaj, to byś widział ile tam kaczek do grobu, ja byłem na rynku.
Wczoraj.
Chodzę dzisiaj.
Dzisiaj? A to gdzie?
Dzisiaj niedziela w Sławnie, piękny rynek, kurczę, ludzi full, zwierzyny full,
A w Sławnie. A do Słupska pan jeździ?
kaczek full, co chcesz to masz, jakie masz.
Tam jest rynek zwierzęcy od wielu, wielu lat.
Zwierzęcy od wielu, wielu, wielu miesięcy.
Ale w Słupsku też tam na tych.
Nie, Sławno przebija wszystkich.
No. Ja byłem na rynku, rozumiesz, posprzedałem, sprzedałem.
A gdzie to Sławno jest?
Na Sławna jedziesz na Koszalin.
W centrum wsi.
No,
Tak?
Przy rzece, no.
no w centrum.
Przy moście.
I to w niedzielę jest od rana, skoro świt.
No. Od rana rynek jest elegancki.
To się tam spotkamy. Idę po worek.
No. I także nie będziesz narzekał, rozumiesz? Kto kupuje, nie narzeka, jeszcze chwali, jeszcze chce i jeszcze chce. Także, rozumiesz, nie ma, rozumiesz, kurczę, masz tego, żeby ludziom weź się oprzyj, nie sprzedaj. No nie sprzedaj. No i nie jest tak, przyjechał, okej, masz, płaci gość, bierze. No, a to są króliki, rozumiesz, i tak wziąłem jeszcze za tego mało, bo po 300 wybiorą za takiego 3,5 miesięcznego. Tak. Także nie ma.
Ten worek robię, jak położę tą klatkę, żeby wiesz, bo będzie sikał tam.
No. No. Jak ty masz takie króliki, to trzeba było przywieźć, abym zobaczył, jakie ty masz króliki.
A ja zapraszam pana do mnie.
Bo ja nie wiem, gdzie ty mieszkasz.
I zobaczę, bo gołąbki widzę też mam.
Gołębie to ja mam miodzio, super. Czekaj, którego wybrałeś?
No tamtego, tego ciemnego.
Tego. Tego?
No.
Czekaj, to nie tego, czekaj.
Nie, ten ciemny.
Gdzie ta kurwa? Przepraszam. Tu chyba.
A co pan tu jeszcze masz? Ja tu muszę zobaczyć.
Tu też jest. Zaraz. O, piękny.
A nie.
Ładny samczyk też będzie.
Tamten mi się podoba.
Ale to jest piękny samczyk. To i tak za niego za mało jeszcze wziąłeś, chłopie. Ale już tak, już dobra, powiedziałem cenę i masz cenę. Bierzesz. No. No se zobaczcie, to jest młodziutki, 3,5 miesiącka ma.
Łapaj go.
Chodź, kochany, chodź do pana, masz być jebliwy. No niestety, proszę pana, tak jest, taka jest prawda. Znaczy, nie tylko pan bierze, ale ludzie biorą i chwalą i jeszcze przyjeżdżają. No, także to ile tych króli masz tam, rozumiesz, tak się chwalisz, że masz.
Nie, ja mam 3 teraz samice.
<laughs> A ja miałem stówę i popatrz, wszystkie mi poszło, rozumiesz, macie chyba, ja wiem, 30-40 zostało wszystkich.
No, tak idą. Naprawdę, kurde, będziesz maciej i młode będziesz miał lepsze i lepiej będzie chronić, i lepiej będzie karmić. Bo jak ty pokrewieństwo to jest zawsze albo tak, albo tak.
Nie, nie.
O kurwa, to tam człowieku, to ci zdechnie, to ci weźmie, to ci to. Powodzenia i okej.
To się spotkamy w Sławnie.
Spotkamy się sławnie, czy tam jak, zobaczysz, zadzwoń, telefon masz do mnie.
Mam.
I na pewno chwalił będziesz, no. A jak masz takiego dobrego samca, jak ty mówisz, to chciałbym go zobaczyć. Dzięki, powodzenia.